Ty! Pokaż tego gnata.
Kurwa. Ty nigdy nie zakapujesz, że ja nie daję nikomu swojej broni?
Pokaż tego gnata!
Zostaw.
Ty, stary, to przez niego nigdy nie pudłujesz.
Nie, kurwa, to nie tak. Po prostu nigdy nikomu nie daję swojej broni, jasne? Oddaj to.
Masz.
No i co?
Dobrze, że ojciec tego nie dożył.
Ja wiem, że to grzech. Ale dlaczego nasz Paweł? Dlaczego to nie był ten drugi?
Mamo.
Wstydzę się nawet iść do sklepu po chleb. Nie obcieraj w rękę!
Proszę czekać. Siadać!
Paweł, jak się czujesz?
Od mamy? Dlaczego nie przyjechała?
Krowa się ocieliła. Boże, Paweł, coś ty zrobił?
Siadać!
Chcę zostać z bratem sam. Chcę się wyspowiadać.
Mój brat chciałby się wyspowiadać.
Kto mu zabrania?
Sakrament spowiedzi jest rozmową z Bogiem. Bez świadków.
Śledztwo w toku. Nie wiem. Proszę złożyć podanie na piśmie. Otrzyma ksiądz zgodę na widzenie bez świadków.
Piotrek, ja tego nie wytrzymam.
Wyprowadzić oskarżonego.
Nie wytrzymam.
Rozkaz! Stać! Do wyjścia!
Piotrek, pomóż mi, proszę cię. Pomóż mi, proszę cię. Ja tego nie zrobiłem. Pomóż mi, proszę cię, pomóż mi. To nie ja!
Ech. Nareszcie. Jak on tam?
No, paczkę dałem, mama. Tyle razy ci mówiłem. Mamo.
A kto to inny zrobi, co? Ty, tymi rączkami?
Oj, mamo.
Żniwa teraz pójdą ruk-cuk. Pawełek mówił, że pieniędzy z tej Unii to można jeszcze dostać i na inne maszyny. Nawet papiery chodził wypełniać. Do takiego jednego. No do miasta.
Nie znam. A kiedy to cudo techniki przywieźli?
Ach, z miesiąc. Pawełek pieniądze przesyłał. A ja chodziłam wpłacać na pocztę. Wuj Edek, idź do niego. Ja nie mogę.
Pietrek, wiesz, co oni tu piszą? Że Pawełek to może 5 lat siedzieć. No nieszczęście. Nie chcę, żebyś mnie źle zrozumiał. No. Ale po co wam teraz ten traktor? No, ty nim jeździć nie będziesz. A ja pomóc chcę. Spłacę wszystko. No oczywiście nie od razu, tylko na raty. Jakbyś mi na te 5 lat rozłożył. A pieniądze się wam przydadzą. Gotówka na adwokata.
Niech wuj jedzie.
Co?
Niech wuj jedzie. Wynocha.
Tak do wuja?
Wynocha.
Jeszcze przyjdziecie do mnie. Na kolanach. Jak wam te banki za kredyty na kark wejdą. Kurwa.
Siostro. Ja nie wiem, co mam robić. Nie wiem. Mój brat. Mój brat zabił człowieka. Siostro, ja przez wszystkie te lata myślałem sobie o tym, jak to będzie, kiedy ja już będę miał tę swoją parafię. Wrócę na wieś. I co ja mam to teraz tak po prostu zostawić?
Przecież wiem, że ksiądz popala.
Nie chcę. Co ja mam robić?
Niech ksiądz spojrzy na Chrystusa. Nie. Nie tam. On jest tu. On się poprowadzi, on już podjął decyzję, już wie, co zrobisz. Jest jak matka, jak brat, jak oblubieniec, jak dobry ojciec. Słyszy ksiądz, jak do nas mówi? Czekaj na znak. Czekaj na znak.
Daj mi jakiś znak.
Północy księdza szukałam. Był telefon z Warszawy. Ze szpitala.
Matka.
Jakoś teraz to wszystko do mnie dotarło. To nie on. To nie mógł być on. Idź już, Piotrek. Zostaw mnie z nim samą.
No i co? Ksiądz mu chyba nie był potrzebny, prawda? Wprawdzie tu nie wolno, ale mnie pozwalają na wszystko.
Nie, dziękuję.
Proszę księdza, ja przepraszam za to, co powiedziałem. No ale my tutaj cały czas rozmawiamy tylko o tym. No bo to chodzi o Waldka. Służył z nami w jednostce. No bo... No podobno on się po tym wypadku w ogóle nie odezwał, ani słowem.
Waldek?
No tak. Nawet do żony się nie odezwał.
Trzymaj.
Chodź do mamy, chodź do mamy. No. No cicho.
Chłopiec czy dziewczynka?
Chłopiec. Waldek zaraz wróci, poszedł grabić siano. No nie. Nic mi nie mówił, że zna księdza. No już, już. Waldek!
Ksiądz?
Dlaczego ode mnie uciekałeś, co?
Czego chcesz ode mnie? Zostaw mnie. Ksiądz nic nie wie. Ksiądz nie wie, jak to jest. Jak to tam było. Ja już nie mogę znieść tego słońca.
To nie był mój brat. To nie był on. I ty dobrze o tym wiesz.
Nie wiem. Nie wiem. Boże. Chcę być sam. Chcę być tylko sam.
Paweł jest w szpitalu. Powinieneś widzieć oczy mojej matki.
Ksiądz wiedział, że przyjdę.
Tak.
Chcę się wyspowiadać. Byliśmy tam w trójkę.
Dalej.
Nie, nie w bazie.
Dobre. Dobre? Dobre. Następne.
Teraz super, super snajper.
Jak pisali w gazetach.
Mam cię?
Tylko na patrolu.
Okej.
Rambo.
Lecisz.
Baby, to dla ciebie. Yeah. A teraz dwoma.
Ty, Paweł, daj mu giwerę.
Dobrze wiesz, że nie daję nikomu swojej broni.
No weź, daj do zdjęcia, dupów wyślę.
Dawaj giwerę. Chyba nie daję nikomu swojej broni, jasne, tak?
Dawaj tę giwerę.
Oddaj to.
Sam sobie weź.
A wsadź se w dupę ten karabin.
Proszę księdza, co robić?
Powiedzieć prawdę.
Ale jak? Co to jest? Ta prawda.
Proszę księdza!
A traktor widziałeś?
Tak, widziałem. Czerwony.
No.
Wujedek już krążył.
<laughs> Naprawdę?
No.
Proszę to jeszcze podpisać.
Już.
Widzi ksiądz, jakie życie? Raz na wozie, raz pod wozem. A tu to jakby palec woży, nie? Wszystko gra?
Tak jest, panie komendancie.
Ty jeden zawsze wiedziałeś, że wszystko będzie dobrze. Garbigosu nagotowałam. Jak się pośpieszymy, to jeszcze będzie ciepły.
Ach, ty brachu! Teraz to z tym cackiem żniwa pójdą jak z płatka. Ach, wujek Edek aż się zdziwi normalnie. Ty, napiłbyś się ze mną jednego pod te żniwa?
Nie mogę. Muszę jeszcze dzisiaj odprawić mszę.
Ale no weź, brachu, no jednego za moje zdrowie, no.
Przecież mówię ci, że nie. Od kiedy ty w ogóle tyle pijesz? Tam się tak rozchlałeś.
Chcecie tu siedzieć do końca świata? Zamiast w kuchni przy stole jak porządni ludzie? Masz, Pietryk. Jedz.
Mama, napijesz się ze mną po jednym.
Tak? A,
Po malutkim.
to malutkiego.
Dawaj.
Muszę jechać.
Już! A chciałam ci jeszcze dwa słoiki bigosu nałożyć. Idźcie przodem, ja was potem dogonię.
Dobra. Och, godzina 5:30, kiedy pobudka zagrała. Grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała.
Paweł! Cieszę się, że już wróciłeś. I że to nie ty.
Tam musiało być strasznie, co?
Wiesz co, brachu? Tam też były takie pola. Tylko usiane minami w chuj jak u nas żytem. A jak nastąpiłeś na taką minę, to wiesz, co się z tobą działo? O tak.
Co ty robisz, oszalałeś?
No co ty? A takich gadów jak tamten, to żeśmy normalnie na miejscu rozwalali.
Paweł,
Ja też.
to byłeś ty.
Ja też. I mój gnat nigdy nie pudłował, rozumiesz?
To byłeś ty.
Nigdy. Nigdy, kurwa, nie spudłowałem, rozumiesz?
To byłeś ty, tak?
<laughs>
Tak cię śmieszy.
Co?
To byłeś ty.
Autobus jedzie.
To byłeś ty, zabiłeś go. Przyznaj się.
Stary, po prostu tam się tyle działo i ja pierdolę.
Przyznaj się, że to byłeś ty.
Siadaj.
To byłeś ty.
Siadaj, brachu.
Powiedz, że to byłeś ty.
Siadaj.
Chcę wiedzieć.
Siadaj.
Chcę wiedzieć.
Siadaj, mówię.
Chcę wiedzieć. To byłeś ty.
Siadaj. Siadaj, mówię ci. Siadaj. Siadaj, mówię ci.
Przyznaj się, to byłeś ty.
Już myślałam, że nie zdążę. Masz, niech ci idzie na zdrowie.